Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym odczycie, oczywiście z kart Tarota na moim kanale. Dziś kochani, jak już widzicie po tytule odczyt Tarota, analiza partnerska, zaznaczam, analiza partnerska to nie jest analiza, znaczy nie, może nie tak, nie musicie być w związku stałym, żeby wykonać analizę partnerską, żeby posłuchać odczytu nawet tego ogólnego tarota dla Was, tak? Analiza po prostu pokazuje uczucia, myśli, ewentualne zamiary osoby, o którą w kartach pytamy, jeżeli oczywiście takie zamiary ta osoba ma. Pytamy też, co się u tej osoby dzieje tu i teraz, na ten moment, na tą chwilę. Kochani, tak? Jaka jest przyszłość Waszej relacji na najbliższe 6 miesięcy? Zobaczymy, co karty będą chciały Wam tutaj pokazać. Jeżeli oczywiście jesteście odczytami prywatnymi zainteresowani, odnoszę Was, zapraszam Was do kontaktu ze mną. Ja nie będę już tutaj przedłużać, będziemy przechodzić do czytania głównego. Wy oczywiście jak zawsze wizualizujcie osobę z Waszego serca, osobę, o której myślicie. Do wyboru jest karta numer 1. Taka karta jest dla Was. Zastanówcie się, czy ta karta graficznie Was do siebie przyciąga. Chodzi o grafikę karty. Czasami przyciągają obie karty, czasami żadna. Pamiętajcie, czytanie jest czytaniem ogólnym. Nie z każdym rezonuje i rezonować nie musi, kochani. To jest karta numer 2. To samo, co przy karcie numer 1. Wizualizuj myśl o osobie z Twojego serca, o osobie z Twojej głowy, o osobie, o którą chcesz w tarocie zapytać. Jeżeli ta karta coś do Ciebie tutaj przyciąga Cię ta karta graficznie, wybierz sobie tą kartę jako przewodnika dzisiejszego czytania. Kochani, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do tego odczytu.
A więc kochani, zaczynamy.
Przede mną, przed Wami karta numer 1, karta, którą sobie wybraliście. Ja oczyszczam kartę intuicyjną, być może kartę radę, zobaczymy, bo ta karta w zależności od informacji, jaką Wam przekazuję, jest albo kartą radą, albo kartą informacją. Zobaczymy, co przy karcie numer 1 Wam tutaj się pokaże. Kochani, karta, jaka Wam tutaj wyszła, to jest karta kilka tygodni i się zdarzy. Spotkanie, wiadomość, spełnienie, o którym myślisz. Czyli jest to karta informacji dla Ciebie. Kilka tygodni i się zdarzy. Spotkanie, wiadomość, spełnienie, o którym myślisz. Kilka tygodni to jest z reguły do 6 tygodni, tak karty pokazują. Kochani, a ja przejdę do pytania, co się u niego, u niej dzieje na ten moment, na tą chwilę. Zobaczymy, co karty będą chciały tutaj pokazać, jaka jest sytuacja przy osobie, o której myślisz.
Osoba ta załatwia jakieś sprawy związane z wyjazdem, przeprowadzką, zmianą miejsca zamieszkania, tak? Lub zmianą nawet pracy. Ma sprawy urzędowe lub sprawy sądowe do załatwienia. Takie sprawy mi się przy nim lub przy niej pokazują. Tak w kartach mi się tu pokazuje, iż ta osoba na ten moment albo jest w trakcie separacji, w trakcie rozwodu, spraw alimentacyjnych, załatwia jakieś sprawy mieszkaniowe związane z pracą, być może przeprowadzką nawet do innego kraju. W każdym razie bardzo dużo się dzieje przy tej osobie. Ta osoba na ten moment, na tą chwilę ma bardzo wiele opcji do wyboru, bardzo dużo się przy niej dzieje, ale to jest związane właśnie z zamknięciem pewnego etapu w jej życiu, a wkroczenie w coś nowego, przynajmniej chęć wkroczenia w coś nowego. Kochani, co czuje, co myśli osoba z Twojego serca, osoba z Twojej głowy? Co czuje, co myśli tu i teraz? Kochani, to co mi wychodzi tu w kartach, ta osoba tu i teraz, dla części z Was tkwi jedną nogą w jakiejś starej znajomości i starym związku. Dla części z Was kobieta lub mężczyzna stoi pomiędzy Wami. Osoba w karcie barana, byka lub lwa. Tak mi w kartach tu się pokazuje, oczywiście dla części z Was, tak? Kochani, co jeszcze? Co czuje, co myśli? Ta osoba jest albo manipulowana, albo szantażowana, albo jest jakaś karta przetargowa przy tej osobie, przy niezamkniętej jeszcze jakiejś relacji. Wiecie, dla części z Was to może być nawet toksyczna relacja z matką, z siostrą, z rodziną. Ktoś wpływa na niego lub na nią, powodując pośredni wpływ na Waszą znajomość. Komuś nie na rękę jest Wasza relacja. Ale najważniejszą informacją dla mnie jest to, iż ta osoba chce być z Wami. Ta osoba ma głębsze uczucia do Was. Dla części z Was to jest jeszcze nie miłość, ale chęć rozpoczęcia czegoś nowego, chęć dania sobie szansy na szczęście, na spełnienie. I tu mi wychodzą znaki zodiaku bliźnięta, wodniki, koziorożce, strzelce i ryby, kochani. Tak mi w kartach się tu pokazuje dla części z Was. Czyli jak ja to powtarzam nieraz, jeżeli może jesteście nowi na moim kanale, albo Wy, albo osoba, o którą pytacie w kartach, jest spod takiego znaku lub oboje możecie być spod tego samego znaku. Tak mi w kartach wychodzi. Jakie zamiary ma ta osoba tu i teraz do Ciebie? Zobaczymy. Ja takie analizy robię na 6 miesięcy, także jakie ma zamiary do Ciebie na najbliższe 6 miesięcy?
Ma nadzieję na pewno, że wszystko się między Wami poukłada. Dla części z Was ta osoba będzie chciała powrócić do Waszej relacji lub o Waszą relację zawalczyć, popracować nad Waszą znajomością, naprawić to, co się dla części z Was popsuło. Widać punkt zapalny i to nie jeden. Będzie potrzebny kompromis między Wami, ale ta osoba ma dużą nadzieję, że wszystko się poukłada. Zamiarem tej osoby jest bycie z Wami w relacji. Tak jakby ta osoba, wiecie, dopiero po jakimś fakcie doceniła lub zauważyła, ile wnosicie w jej życie i ile w jej życiu znaczycie. Poczekajcie, kochani, zobaczymy przyszłość Waszej relacji. Ale ta przyszłość już jest na przyszłość, <laughs> czyli na ostateczna karta przyszłości Waszej znajomości. Jak mi się zrymowało, widzicie? Kochani, jak ja to mówię, z pustego nie nalejesz. O relacje zabiegać muszą obie strony. Dla części z Was ta osoba lub Wy również, bo karty mogą działać w dwie strony, musicie dokonać wyboru. Tu nie będzie, tu będzie wóz albo przewóz. Tu nie będzie, że jedną nogą będę tu, a drugą nogą gdzie indziej. Nie. Tu czeka Was konkretna decyzja, jeżeli chcecie być razem, coś trzeba będzie zostawić za plecami. Tak jak ja tu mówię, z pustego nie nalejesz, będzie potrzebny kompromis. Ktoś z Was będzie musiał pójść na kompromis. Dla części z Was widzę, iż to będzie osoba, o którą w kartach pytacie. Ta osoba zostawi coś za plecami dla Was. Tak? I tutaj karta mówi, już w sumie taka karta nawet bym powiedziała rada. Pamiętaj, że może ta karta może działać w Wasze dwie strony, wiecie? Bo tu karta mówi, pamiętaj, że nie zawsze w relacji się bierze, trzeba też dawać. Dlatego ten kompromis tu między Wami będzie bardzo ważny, kochani. Co ukryte, co schowane przed Twoim okiem? Sprawdzamy. Spotkanie, rozmowa, wiadomość, której się nie spodziewasz. Dla części z Was, jeżeli ktoś z Was jest wagą, rakiem, koziorożcem lub wodnikiem, lub osoba, o którą pytacie, jest spod tego znaku, lub oboje jesteście spod tego znaku, dla części z Was to ukryte, to schowane przed Twoim okiem, miłość i uczucie, którego się nie spodziewasz, na które już w tym momencie część z Was nawet nie liczy lub myśli, że jakiś etap w Waszym życiu jest zamknięty. Karty pokazują, że przed Wami jest bardzo szczęśliwy czas, spełnienie w miłości i w uczuciu, żeby się nie poddawać, nie negatywnych myśli do siebie, nie wiecie, nie dopuszczać. I karty mi tu pokazują szczególnie również numerologiczne dwójki, piątki i trójki, tak? Albo ktoś urodzony spod tego dnia. Kochani, tak mi w kartach dla Was wychodzi. Mam nadzieję, że ten odczyt Wam się podobał. Powiedzcie mi, jakie chcecie czytanie świąteczne, bo chcę Wam przygotować jakieś czytanie świąteczne. Dużo osób z Was chce lustro uczuć. Jeżeli Wy też tak myślicie, zostawcie ślad w komentarzu, jakie czytanie byście chcieli świąteczne. Wstawię Wam to czytanie w pierwszy dzień świąt. Na pewno bliżej końca, już myślę 30 grudnia, będzie odczyt dla wszystkich znaków zodiaku na styczeń. A teraz, kochani, jeżeli czytanie Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie ślad po sobie w komentarzu, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Oczywiście, jeżeli chcecie odczyt prywatny, tylko od razu tutaj mówię, iż pierwsze odczyty prywatne będą zapisy po świętach. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktu. Być może ktoś z Was chce aktualizację czytania, które już u mnie wykonywał. Kochani, również można takie czytanie zrobić na najbliższy już rok, styczeń, tak, z uwzględnieniem początku roku. Ale jeżeli jesteście ciekawi również odczytu dla karty numer 2, serdecznie, kochani, Was zapraszam do tego odczytu. Kochani, mam przed Wami, przede mną karta numer 2. Karta, którą sobie część z Was wybrała. Być może to jest druga karta, którą sobie wybraliście do odczytu. Ja, tak jak dla karty numer 1, zrobię Wam kartę intuicyjną. W zależności od tego, jaka karta wyjdzie, będzie to karta rada lub karta informacja. Powiem Wam, że no właśnie, wypadła mi karta sama. Ja Wam ją wyjmę, ale wylosuję jeszcze jedną. Ta karta wypadła. Nigdy nie rezygnuj z celu, bo zajmuje za dużo czasu. Czas szybko upłynie. Ta karta mówi w szczególności: nie trać nadziei, że wszystko się poukłada, że wszystko będzie pozytywnie. No patrzcie, no, jak mi się wysuwają. I patrzcie, kochani, karty pokazują, kiedy życie daje Ci powody do płaczu, pokaż mu, że masz 1000 powodów do radości. Skup swoje myśli na czymś innym, skup swoje myśli na czymś pozytywnym, nie zamartwiaj się na zapas. I następna karta, zobaczcie, jak się karty uzupełniają. Nie rozmyślaj nad tym zbyt długo. Odpowiedzi same się przy Tobie pojawią. Kochani, piękne karty Wam wyszły. Widać, że w Waszej relacji jest jakiś może dla części z Was kryzys. Być może czymś się martwicie, zamartwiacie. Kochani, karty mówią, nie zamartwiaj się na zapas, nie myśl o rzeczach, na które wpływu nie masz, skup się na czymś, co jest pozytywne, a odpowiedzi same się przy Tobie pojawią. Ja oczywiście sprawdzam, co się dzieje w życiu osoby tu i teraz, osoby z Twojego serca, osoby, o której myślisz. Ty wizualizuj tą osobę, myśl o tej osobie, a ja już sprawdzam, co się przy nim lub przy niej oczywiście dzieje teraz.
Wiecie, dla mnie ta osoba ma jakieś, wiecie, że ja kart na zdrowie nie stawiam, ale ta osoba ma jakieś problemy ze zdrowiem lub ktoś jej bliski ma problemy ze zdrowiem, skupiona jest na aspekcie własnego zdrowia. Coś przed Wami w tym temacie ukrywa, o tym nie chcę mówić. Dla części z Was szuka pracy, pracę chce zmienić. Dla części z Was, szczególnie mi tu wychodzą skorpiony, jeżeli Wy jesteście spod znaku skorpiona lub osoba, o którą pytacie, to mi tu karty pokazują skorpiony szczególnie w podwójnej karcie, iż są jakieś problemy finansowe, problemy z poukładaniem swojego życia. Wiecie, tu w ogóle jakieś kłótnie, konflikty i nieporozumienia mi wychodzą. Sytuacja przy tej osobie jest nieciekawa, ta osoba jest zmęczona, przytłoczona, mało ma wiary i nadziei, że coś może się dla niej zmienić, stąd jej myśli mogą być gdzieś indziej, bo bardzo mi tu na pierwszy rzut wychodzą problemy finansowe. Być może jakieś długi, pożyczki, być może komuś zaufała, coś straciła i tutaj też mi się przebijają, kochani, jeszcze wodniki w karcie. Dobra, patrzymy dalej. Ta osoba też, wiecie co, jest jakaś niespełniona, jeszcze wrócę, bo myśl mi naszła. Ta osoba jest jeszcze jakaś niespełniona, jeżeli chodzi o aspekt rodzinny. Ta osoba albo nie może mieć dzieci, albo ma utrudniony kontakt z dziećmi, no, albo, wiecie, boi się odpowiedzialności, wzięcia odpowiedzialności za czyjeś dzieci, za wzięcie, wiecie, odpowiedzialności, no tak, no, za to, żeby być dla kogoś oparciem, wsparciem, tak? To jakby ją blokuje, tą osobę. Tak mi wychodzi, dobra. Przez co kontakt między wami może być taki, wiecie, unikanie kontaktu, zawieszenie kontaktu, kontakt sporadyczny lub ten kontakt jakby jest coraz słabszy, a jeżeli jest między wami, to wiecznie jakby wy nie możecie, często mówię, jakbyście szli przy tym uczuciu pod wiatr, jakbyście szli przy tym uczuciu pod górkę. Jest niespełnienie. Dobra, patrzymy, co czuje, co myśli osoba z twojego serca, osoba, o której ty myślisz. <laughs> W głowie ma sprawy rodzinne, ale ma was, ma uczucie, ma miłość, ma chemię, ma romans, ma pożądanie, ma pragnienie. Dla wszystkich znaków, które teraz, tu i teraz mnie oglądają. Oczywiście przypominam, czytanie jest ogólnym czytaniem, nie z każdym musi rezonować. I kochani, mi tu wychodzi, co on, ona czuje. Ona myśli tylko o tym, aby się do ciebie odezwać, aby się z tobą spotkać, aby wrócić do relacji między wami. Dla części z was ta osoba wyjawi ci swoje uczucia lub tymi uczuciami się podzieli. Dla części z was ta osoba będzie chciała zaryzykować dla waszego uczucia bez względu na wszystko i wszystkich i wszelkie przeszkody świata. Będzie chciała po prostu rzucić się w wir tej znajomości, Będzie chciała z Wami być. Ona o tym myśli bardzo intensywnie. Ona w ogóle myśli o Was bardzo intensywnie, co Wy możecie odczuwać podświadomie. Karty rezonują w dwie strony. Tak jak nieraz mówię, obsesyjne myśli, takie zaplątanie tych myśli, taki świat werbalny, niewerbalny. Wy się odczuwacie, bo tu jest karta bliźniaczego płomienia, ale też karta relacji karmicznej, kochani, czyli ze zdwojoną siłą Wasze myśli są ze sobą połączone, a Wasza więź między Wami ciężka do rozerwania, przez co relacja może być też trudną relacją, nie ukrywam. Jakie są jego, jej zamiary do Ciebie na najbliższe 6 miesięcy, kochani? Sprawdzamy. Jeżeli między Wami na ten moment, na tą chwilę jest brak kontaktu, kontakt się odnowi, osoba powróci do Waszego życia, osoba zawalczy o Waszą relację, osoba, w ogóle relację, Wasza relacja powróci, tak? Ta osoba powróci do Was. Bardzo mocno mi się zaznaczają tu znaki zodiaku, takie jak waga, kochani, takie jak strzelce, bliźniaki, kochani, takie jak byki i barany mi się tu pokazują, czyli albo Wy, albo osoba, o którą w kartach pytacie, lub oboje jesteście spod tego znaku. Kochani, jakie są zamiary? Dla części z Was, nie dla wszystkich, ale dla części z Was widzę nieplanowaną ciążę w kartach. Wiecie? No. Ja w ogóle w kartach widzę, że zamiarem tej osoby jest to, abyście mogli być razem. Nie ukrywam, że będą przeszkody, szczególnie jeżeli jest jakiś dystans między Wami, bo ta osoba może też być, jest dystans, ogólny dystans. Może to być problem finansowy, problem mieszkaniowy, możecie mieszkać od siebie daleko, lub właśnie finansowo, tu jest jakiś problem, jest rozdarcie finansowe albo u Was, albo u tej osoby, o którą pytamy. Widzę jakieś zawirowania życiowe, ta osoba myśli troszkę przez pryzmat pieniążków, czy sobie poradzi, czy da sobie radę, czy to, co chce i do czego dąży, ma sens i czy chce, czy może, czy podoła, tak, temu, żeby na przykład być z Tobą i żeby ta relacja przetrwała. Czy to ma sens? Tak mi wychodzi dla części z Was, ale ta osoba nie chce Ciebie stracić. Przyszłość, zobaczymy przyszłość relacji Waszej, przyszłość. Po wielu, wielu trudach i wielu kłodach pod nogami będziecie razem. Ja, tak jak powiedziałam przed chwilą, karty się uzupełniają i ja widzę, kochani, iż ta osoba dla części z Was będzie dziecko, będzie między Wami dziecko, połączy Was dziecko, połączy Was dziecko, a dla części z Was połączy Was jakaś sytuacja, która Was do siebie zbliży bardzo. Dla części z Was będzie to kryzysowa sytuacja, ale ta sytuacja Was bardzo do siebie zbliży. To będzie początek przyszłości dla Waszej znajomości. Widzicie, jak mi się zrymowało. Zobaczymy też, Co ukryte, co schowane przed Twoim okiem? Kochani. Uważajcie na jakąś osobę z przeszłości. Uważajcie na osobę z przeszłości. Kogoś, kto będzie próbował manipulować Wami lub wpłynąć na Was. Kto będzie chciał Was odsunąć od tej osoby, o której myślicie. Dla części z Was mogą to być Wasze dzieci, Wasi rodzice, ktoś z Waszej rodziny. Widzę po prostu wpływ innych osób, być może przyjaciel, przyjaciółka. Ktoś Wam bliski, szczególnie osoby spod znaku raka, mogą próbować Was rozdzielić, wpływać na Was. Ktoś będzie się tu bardzo mieszał. Ktoś będzie rozsiewał plotki, gadał głupoty. Nie słuchajcie się tego, tak mi w kartach dla Was wychodzi. Kochani, piękne karty Wam wyszły, piękne. Oczywiście, jeżeli już będę się powtarzać i marudzić, jeżeli nie chcecie tego słuchać, przewincie. Kochani, jeżeli czytanie Wam się podobało, jeżeli rezonuje z Wami w części lub w całości, zostawcie ślad po sobie, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Oczywiście, jeżeli chcecie odczyt prywatny, to już się powtarzam, zapraszam do kontaktu ze mną. Jeżeli chcecie aktualizację czytania, które już kiedyś u mnie robiliście, zapraszam również do kontaktu. Ja się z Wami na ten moment żegnam. Piszcie oczywiście, bo nie wiem, czy tutaj mówiłam przy tej karcie, jakie chcecie czytanie świąteczne, które pojawiłoby się wtedy w pierwszy dzień świąt. Kochani, czy to ma być lustro uczuć, czy jakieś inne. Są fajne propozycje, już wszystkie te w komentarzach wcześniejsze biorę pod uwagę. Oczywiście. I kochani, jeżeli jeszcze macie jakieś pomysły, piszcie, będzie mi niezmiernie miło. Ja się z Wami serdecznie na ten moment, na tą chwilę żegnam. Życzę Wam ze swojej strony wszystkiego, co najlepsze. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie z kart Tarota. Kochani, cześć.